Matura to bardzo ważny moment w życiu młodego człowieka, wpisujący się w podążanie drogą edukacji, szczególnie poprzez studia wyższe. Ale elementem, który przybliży obszar świata akademickiego, to, będą, to będzie Lubelski Salon Maturzystów. W tym roku bardzo miło jest nam zaprosić Was, kochani, na piątego szóstego września na Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego. W ofercie, która będzie przedstawiona, będzie ona skierowana do wszystkich maturzystów. Zapraszamy również Was z nauczycielami. A nasz uniwersytet to nie tylko nauki filozoficzne, humanistyczne, teologiczne, to również nauki ścisłe, nauki o zdrowiu, nauki medyczne. Będzie bardzo miło Was wszystkich gościć, bo oferta będzie również przedstawiona przez inne uczelnie, które są zarówno z regionu Lubelszczyzny, jak i z całej Polski.